Czy to będzie moja ulubiona paletka? Wszystko na to wskazuje. Myślę, że wezmę ją teraz ze sobą na urlop. Pigmentacja zabójcza. Robimy test z takim przystępnym cenowo gagatkiem. Siemano kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak, dobrze widzicie, wystroiłam się dzisiaj jak jakaś gwiazda Hollywoodu po przejściach, ale to nie było przypadkowe, to było celowe działanie, dlatego że będziemy dzisiaj testować między innymi trwałość najnowszej pomadki Fenty Beauty w czerwonym kolorze. Jeżeli obserwujecie mnie na Insta, to wiecie, że wstawiłam ostatnio rolkę, gdzie testuję, a właściwie aplikuję na usta trzy kolory, które udało mi się kupić, czyli taki pudrowy róż, brąz i właśnie tę czerwień, i ta czerwień zrobiła na Was największe wrażenie, także zobaczymy, jak się sprawdzi, jak się utrzyma, ponieważ skubana się transferuje, także czy ten transfer przeszkodzi w jej dobrym utrzymywaniu? Zobaczymy. Przetestuję też dla równowagi trochę tanioszki, między innymi nowy puder od Miyo, rozświetlający, jak również upolowałam taką przeboską, przynajmniej wizualnie, paletkę Claresa, więc naprawdę, no, potrzebuję takiego hollywoodzkiego glow dzisiaj i mam nadzieję, że kosmetyki, które mam do przetestowania, mi to dostarczą. Oprócz tego na twarzy dzisiaj zagości ten oto gagatek marki Erborian, to jest krem BB z ulepszoną ostatnio formułą. Dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z Erborian. Ostatnio miałam ten krem BB, ponieważ nagrywałam rolkę, później poszłam na randkę. O, powiem Wam, że nawet była to udana randka, także też chyba się ten makijaż podobał osobie, z którą się widziałam, także mam już z tym kremem tylko pozytywne doświadczenia, więc jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj się dzisiaj zadzieje, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy! Na twarzy mam już pielęgnację, więc przeskakujemy bezpośrednio do wspomnianego przed chwilą kremu BB marki Erborian. Jeśli chodzi o Erborian, to ja kocham tę markę, kocham ich balsam do demakijażu, używam bardzo regularnie, olejek nocny, krem CC Correct o takim zielonym zabarwieniu, fajny do wyrównywania kolorytu cery, jeżeli macie zaczerwienienia. A dzisiaj na twarz zaaplikuję krem BB z Baby Skin Effect. I ja mam takich użytkowych dla mnie odcieni 3 i użyję najjaśniejszego, czyli Clair, natomiast dostępnych jest 5 odcieni i też są dostępne różne pojemności. Możecie kupić sobie mniejszą pojemność i na spokojnie przetestować, zobaczyć, czy jest to produkt dla Was. Moim zdaniem jest to kosmetyk totalnie ponad wiek, ponad płeć, pięknie wyrównuje koloryt skóry, o czym zaraz się przekonacie. I na hasło Adrianna będziecie mieć minus 20% rabatu na zakupy Erborian w Sephora, także polecam. I jeśli chodzi o odcień, którego ja używam, to będzie to Clair. W ogóle zobaczcie, jaki Zenon mi wyskakuje. Prawdopodobnie wiecie, dlaczego on mi wyskakuje, bo on mi wyskakuje raz w miesiącu, w tym samym miejscu, w określonym czasie.
I po prostu to sprawia, że ja już wiem, co się zbliża. Jeśli chodzi o konsystencję tego kremu BB, to tak jak widzicie jest mega kremowa. Krycie określiłabym jako średnie. I zaraz Wam pokażę, jaki on robi piękny efekt, nie dość, że rozświetlenia, to takiego otulenia twarzy nawilżeniem, też dlatego, że on zawiera w swoim składzie składniki pielęgnujące, ma SPF 20, więc fajnie boostuje też SPF, który nałożycie sobie pod spód w formie kremu. Ja jeszcze go nie roztarłam, a już po prostu nie mogę się napatrzeć, jak pięknie rozświetla buzię i on nie ma w sobie, wiecie, takiej typowej rozświetlającej perły, tylko po prostu taki zdrowy blask, zdrowy glow, jakbyśmy po prostu wzięli kąpiel w kremie nawilżającym. I używam również gąbeczki od Erborian, bo dostałam ją ostatnio w paczce z tymi kremami BB i bardzo fajnie mi się sprawdza też do stemplowania po twarzy piegów zrobionych pisakiem. Najpierw stempluję sobie pisakiem po gąbeczce i odciskuję piegi na policzkach, na nosie. To jest trik, który poznałam dzięki Wam. Ktoś to nakręcił później. No te triki się powielały wśród różnych tiktokerów. Ale to działa, to naprawdę działa, co Wam zresztą też dzisiaj pokażę. Krycie jest na tyle mocne, że fajnie zneutralizowało mi właśnie zaczerwienienie na tym Zenonie, na nosie, ale jeśli chodzi o piegi, to nadal mi przebijają, więc nawet nie musiałabym ich dorysowywać, domalowywać. Przejdę teraz do korektora i korektorem, którego dzisiaj użyję, to będzie nowość dla mnie. Wy może go już znacie, dajcie mi znać. I to jest, słuchajcie, korektor Claresa Hi Cover Lover Liquid Camouflage. Mam go w odcieniu 21 Lightest i zobaczymy, czy nie będzie zbyt light. To mi się kojarzy z korektorem Wibo, czy tam Lovely, pamiętacie go? On chyba jeszcze jest produkowany bodajże Jumbo. Także zobaczymy, jak z właściwościami, bo tamten Jumbo trochę mnie wysuszał z tego, co pamiętam, i nie mogłam go używać na dłuższą metę. Wiecie co? Jeszcze tutaj mam takich gagatków, więc sobie ich też tutaj poprzykrywam. Krycie wklepywane gąbeczką wcale nie jest takie total cover, ale prawdopodobnie gdybym, wiecie, stemplowała zbitym pędzelkiem, co spróbuję teraz zrobić, to będzie lepiej. Ok, stemplowany pędzlem faktycznie jest dość kryjący, natomiast nakładany gąbeczką ma średnie krycie. To jest w ogóle pędzelek z Real Techniques. Bardzo go lubię do takich szybkich akcji z korektorem, bo on też fajnie radzi sobie z rozcieraniem takiego produktu, nie pozostawia smug, więc działa jak taka gąbeczka w pędzelku, jeśli chodzi o korektor, i to jest dokładnie Deluxe Crease Brush, czyli totalnie niededykowany korektorowi pędzel, ale działa. Tutaj zaraz sobie doklepię gąbeczką, bo nie potrzebuję aż takiego mocnego krycia. Przede wszystkim zależało mi na Zenonie i przestrzeni pod okiem. Okej, ta mieszanka na twarzy wygląda naprawdę spektakularnie. Zobaczcie ten glow na twarzy. Mówię Wam, że jeżeli z tej mojej pierwszej randki, <laughs> która miała miejsce kilka dni temu, coś będzie, to właśnie dzięki marce Erborian i temu kremowi BB, przysięgam. Pora przypudrować twarz. Troszkę ryzykownie, bo użyję nowego pudru. Pod oczami jednak pozostanę wierna Claresie Soft Matte Under Eye Powder, ale sorry, to moja kawa. Mam tutaj Glowish Loose Powder. W pierwszej chwili, jak go zamawiałam, to myślałam, że to jest rozświetlacz, ale to jest, słuchajcie, puder, więc wykorzystamy go <laughs> właśnie w tej formie. Ma drobineczki, takie lekko błyszczące, więc zobaczymy, jakie da wykończenie na twarzy. Jednocześnie wydaje się być bardzo dobrze zmielony. Jest mega gładziutki pod palcami. Taki naprawdę delikatniusi. Ale czy przytrzyma mi makijaż i w jaki sposób? Zobaczymy. Najpierw jednak, tak jak wspomniałam, pod oko wlatuje Claresa. Czyli mamy korektor z Claresy, sprawdzony puder z Claresy i zobaczymy, jak ten korektor będzie się zgrywał z pudrem tej samej marki. No wygląda naprawdę ładnie. Tak gładziutko pod okiem. Zwykle takim mocniej kryjącym korektorom to się nie zdarza, ale też puder, myślę, robi robotę. On zawsze robi robotę. Resztę twarzy teraz atakuje Miyo. Uuu, jak na rozświetlający puder to już widzę, że będzie nieźle blurował. Ma lekko taki beżowo, może nawet ciut brzoskwiniowo-żółtawy odcień, ale to chyba nie jest jeszcze jakaś tragedia, co? Nie wygląda to źle. Strefę tę przypudrowałam dosyć dokładnie, ale boki twarzy już potraktuję lżej, dużym pędzlem, bo też nie chcę stracić tego fajnego glow, który daje mi krem BB. Tylko bardziej po prostu chcę ten makijaż zasetować. W międzyczasie przygotowałam sobie make-up brwi, tak trochę wiecie, poza konkurencją, ale mogę Wam powiedzieć, czego użyłam. To była kredka Eveline i żel do laminacji z Hean. Po prostu te dwa produkty. Jeszcze delikatnie podczyściłam przestrzeń pod łukiem brwiowym i przechodzę do bronzera. Użyję bronzera też z Claresy, jeszcze go nie używałam, to jest Tanned Honey Bronze and Contour, czyli to jest taka hybryda brązująco-modelująca. Jest dosyć ciepły, no ale tego bym się spodziewała po produkcie, który ma działać w dwojaki sposób. Ale zobaczmy, czy na mojej twarzy ma szansę się sprawdzić. Nałożę go celowo większym pędzelkiem, żeby zrobić taką chmurkę ocieplenia. Nakładany takim dużym pędzlem bardzo ładnie się rozkłada i myślę, że nie zrobię sobie krzywdy. Bałam się, że będzie lekka masakra, kiedy zobaczyłam go na żywo, ale jest naprawdę okej. I zobaczcie, jak gładko się rozkłada, w ogóle nie robi żadnych plam, smug, wow. Dobra, podmodelowałam się delikatnie, jeszcze doklepię się dla bezpieczeństwa gąbeczką, żeby mieć pewność, że żadna mi smuga tutaj nie powstała. I przechodzę do różu, też uwaga, marki Claresa, ale to nie jest materiał sponsorowany. I mam tutaj taki oldschoolowy róż, już Wam go pokazuję. Wzięłam go, bo naprawdę mnie zaintrygował. Byłam ciekawa, jak te ciapki, ciapeczki są w stanie sprawdzić się na policzku. Wygląda to, tak powiedziałam, troszkę osobliwie. No ale sprawdźmy to. Też skorzystam z tego dużego pędzla. A co tam? Mam wrażenie, że wtedy lepiej połączą mi się te wszystkie warstwy. I tak delikatnie stempluję tym pędzlem.
Uuu. Jest bardziej różowy niż się tego spodziewałam, ale ładny, taki zgaszony chyba dzięki tym brązowym pigmentom w środku. I znowu doklepujemy. I przechodzę teraz do rozświetlacza, użyję czegoś sprawdzonego, coś z Waszego polecenia, w czym się zakochałam, czyli użyję tej paletki Nataszy Denony Glam Face Palette i nałożę rozświetlacz, ale zrobię to opuszkiem palca. A skoro już wspomniałam Wam o tym triku na piegi gąbeczką, to powiem Wam, bo sprawdziłam różnych kilka opcji, który produkt sprawdza mi się z tym najlepiej. I jest to ten pisak do piegów, ale w kałamarzu marki Kimchi, który dostaniecie w Douglasie. I robię to tak, że mam tutaj tę swoją już ubrudzoną gąbeczkę. Robię tutaj kilka takich kropek a la piegi, zaraz Wam pokażę. O, proszę, coś takiego. Nie wyszły mi najpiękniejsze. Kiedy robię to poza kamerą, wygląda to lepiej. W każdym razie teraz mogę chwilkę odczekać i stempluję po nosie, po policzkach. I na razie ten efekt jest mocniejszy, ale im dłużej doklepuję, tym piegi są delikatniejsze i są turbo naturalne. Naprawdę to jest nawet lepszy trik niż opuszek palca. Gotowe, słuchajcie. Dobra, moi drodzy, zbliżyłam Was do siebie, przechodzimy do makijażu oczu. Na powiekach mam odrobinę bazy z Inglota w połączeniu z korektorem właśnie tym z Claresy, który dzisiaj testuję. I przechodzę do tej turbo pięknej paletki Claresa, to jest Maniac Nude Eyeshadow Palette. I zaczniemy sobie od tego brązu w załamaniu. Ja jakość paletek Claresy już znam i mnie naprawdę bardzo pozytywnie zaskakuje. Także liczę na to, że dzisiaj też przebiegnie to wszystko bez komplikacji. Od razu też, bo zapomniałam, skorzystam z matowego beżu. Tutaj mam aż dwie opcje, także połączę je sobie i nałożę w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. Teraz będę rozcierać ten brąz najbardziej brzoskwiniowym odcieniem z paletki, który jest takim fajnym przełamaniem. Uuu, i wygląda pięknie. Jakość przynajmniej tych matów jest zadowalająca, pięknie się łączą, są średnio napigmentowane, ale w taki sposób, że jakby każdy sobie z tą pigmentacją poradzi, bo ona nie jest problematyczna ani w kierunku tego, że jest zbyt mocna, ani w kierunku tego, że macie jej trochę za mało. Teraz skorzystam z tego dość neutralnego brązu, nałożę go na dolną powiekę. Mogłabym nałożyć tę brzoskwinkę, ale boję się, że trochę za bardzo ociepliłaby mi przestrzeń pod okiem, a bardziej chciałabym po prostu to oko dzisiaj wymodelować. Kolor jest subtelniejszy, no ale też w palecie wygląda na jaśniejszy. Ale tak jak widzicie, rozkłada się równomiernie i szybko. Bardzo mi się podoba! I mam ochotę dzisiaj na ciemną linię wodną, więc skorzystam z takiej kredki Kajal od Lamel. To jest Long Lasting Kajal Eyeliner w kolorze 402. I też delikatnie maluję górną linię wodną. Wracam do paletki Claresa i użyję najciemniejszego brązu. I zależy mi teraz na tym, żeby pozacierać granice pomiędzy linią wodną a dolną powieką. Kredka ma się wtapiać w to cieniowanie, po prostu. Wtedy wygląda najlepiej i oko jest powiększone, mimo tego, że linia wodna jest ciemna. W ogóle zauważyłam, że znowu mi pękło naczynko w lewym oku.
I jest czerwone. I wiecie co? Chyba nie mam dzisiaj ochoty na taką kreskę z prawdziwego zdarzenia. Jakoś tak ten kształt oka mi się dzisiaj bardzo podoba bez kreski. Także tak go zostawię. Przejdziemy do czegoś rozświetlającego, a w paletce mamy aż 4 błyski. 4 co prawda bardzo podobne błyski. Swatchowałam sobie ten, ale myślę, że tak najbardziej, najbardziej będzie mi pasował ten. I wklepuję go od razu paluchem. <gasps> O wow! O wow, tego się nie spodziewałam, bo on w paletce wygląda tak perłowo dość. No ale już na powiece jest naprawdę taki totalnie metaliczny. Chociaż ma w sobie taką lekką subtelność perły. Czy to będzie moja ulubiona paletka? Wszystko na to wskazuje. Myślę, że wezmę ją teraz ze sobą na urlop. Jeszcze przejdę do tego zgaszonego złota. To już jest cień troszeczkę bardziej zmielony i satynowy w wykończeniu, więc fajny też na to przejście pomiędzy matem a błyskiem. Na dolną powiekę też nałożę błysk, niech ma, i użyję tego gagatka. Użyjemy dzisiaj wszystkich błysków. Pięknie się wtapia w ten brąz. W ogóle naprawdę niby taka niepozorna paleta, ale jest świetnie skomponowana. No może jeszcze mogliby dorzucić czerń albo taki bardzo, bardzo ciemny brąz, ale i tak jest bosko. Co do wewnętrznego kąciku, to pozostał nam tylko ten cień i właśnie go teraz nałożę. Bardzo ładnie rozświetla. Myślę, że też mógłby awaryjnie posłużyć jako rozświetlacz na szczyt kości jarzmowych i nawet chyba go troszkę tutaj doklepię, żeby ciut rozjaśnić Denonę. Dobra, kochani, tak jak widzicie, jeszcze w międzyczasie wyciągnęłam sobie lekko wewnętrzne kąciki ciemnym brązowym cieniem z paletki Eveline, tej mojej już strudzonej. I ja już bym to tak zostawiła, szczerze Wam przyznam, wytuszuję rzęsy i zastanowię się, co z tym fantem zrobić, ale naprawdę nie czuję, żebym potrzebowała dzisiaj kreski. A, nie powiedziałam Wam, czym tuszuję te rzęsy, a to jest też nowość. To jest, słuchajcie, tusz Claresa No More Falsies. Co prawda planuję dokleić sztuczne, ale zobaczymy, jaki daje efekt i czy faktycznie efekt sztucznych rzęs, bo ostatnio wszyscy obiecują efekt sztucznych rzęs, a jak wychodzi w praktyce, to też wszyscy wiemy. Fajna, słuchajcie, konsystencja, bo nie jest za rzadka. Ten tusz w ogóle zachowuje się tak, jakby troszeczkę już odstał. Więc od razu jest taki plastyczny na rzęsach, ale nie za bardzo, nie skleja ich. No konsystencja naprawdę jak taki 2-3 tygodniowy tusz, który był już regularnie otwierany. Ale bez sztucznych się nie obędzie. Wiecie, ta pomadka Fenty czerwona jest dosyć intensywna w kolorze, więc ja muszę zrównoważyć makijaż oczu z makijażem ust i myślę, że sztuczne rzęsy, no może to nie jest przymus, bo przetrwałabym i bez nich, ale fajnie się to będzie dopełniać. W międzyczasie dokleiłam sztuczne rzęsy. Dzisiaj mam na sobie Hebe w modelu Samantha i nagrałam rolkę, w której porównuję 4 modele tych rzęs z Hebe, które uważam są fenomenalnie wykonane i idealne do podklejania od spodu. Także ta rolka powinna już być u mnie na Instagramie, więc Was zapraszam. Przechodzimy do testu pomadki Fenty Beauty. Dla bezpieczeństwa nią wstrząsnę.
Nie wiem, czy powinnam, ale wiecie, później będzie, że nie wstrząsnęłam i przez to źle działa, także robię to na zapas. I nakładamy. Kolor jest przeboski i też wykończenie tej pomadki jest dosyć niespotykane, bo konsystencja jest turbogęsta i trochę odczucie na ustach jest tak, jakbyśmy wymieszali płynną pomadkę z talkiem, pudrem, także naprawdę to jest solid pomadka i solid konsystencja, ale też zobaczcie, pigmentacja zabójcza. Pomadka nałożona. Odczekałam sobie siedząc na TikToku jakieś 3-4 minutki i sprawdźmy dla formalności, czy się odbije. <laughs> Odbija się potwornie, co prawda nie tracę na jakości samej pomadki na ustach, no ale to jest produkt, który będzie się non-stop transferował. Jeżeli mam się teraz obawiać, że wszędzie będę pozostawiać tę pomadkę, to już się o siebie boję. No ale trzymajmy kciuki, żeby przede wszystkim dobrze się utrzymywała, równomiernie zjadała, żeby się nie grudowała na ustach, bo ta gęsta konsystencja po godzinach może płatać figle, tak jak na przykład gęsta pomadka Maybelline Super Stay w tej starej wersji. Ona jest turbo trwała, ale lubi się za to grudkować po kilku godzinach wewnątrz ust i nie wygląda po prostu świeżo. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku Fenty. Ale jeśli chodzi o wykończenie, to tak jak widzicie, ktoś mi napisał w ogóle pod rolką, że usta wyglądają jak wklejone w Paincie i ja się z tym zgadzam, bo one są tak wygładzone, tak welurowe, że to po prostu wręcz nie przypomina ludzkich ust. No ale jest to wykończenie ciekawe, szkoda, że się transferuje, ale pomadka na ustach jest turbo komfortowa. A i jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłam, zmywa się z łatwością, nawet te czerwone, brązowe kolory przy użyciu, wiecie, płynu micelarnego, także to też sprawia, że obawiam się, czy ona będzie się dobrze utrzymywała w ciągu dnia. Także tak prezentuje się gotowy makijaż. Mamy godzinę już dosyć późną. Dzisiaj zaczęłam nagrywać około 16, a jest 17:39. O, pokażę Wam na telefonie. Także potrzymam ten makijaż do późnego wieczora i się Wam pokażę. W szczególności interesuje mnie to, jak utrzyma się pomadka. A wiecie co? Zaraz zrobimy sobie może test pączka. U mnie jest dzisiaj tłusty czwartek, więc czy to dobry pomysł? Co myślicie? Tak, moi drodzy, zrobimy to zaraz, ale na sam koniec tego pierwszego podsumowania. Na razie opowiem Wam o tym, co się zadziało na twarzy, jeśli chodzi o krem BB Erborian. Ja jestem zakochana, jak widzicie, sprawdzi się zarówno w takim trochę mocniejszym makijażu, ale w rolce, którą nakręciłam ostatnio właśnie we współpracy z Erborian, pokazuję Wam super, ultra lekki, dzienny makijaż. I nie chcę nic mówić, ale w tamtym właśnie makijażu byłam na pamiętnym spotkaniu, także sprawdźcie koniecznie, bo moim zdaniem make-up w takim wydaniu make-up no make-up jest naprawdę fenomenalny. Zresztą tutaj dzisiaj też ten efekt się broni.
Buzia wygląda tak promieniście, krycie nie jest zbyt mocno obciążające. Jeśli chodzi o pozostałe produkty, czyli bronzer, róż, jestem na tak. Bronzer może troszeczkę dla mnie za ciepły, jak zwykle moje pitolenie o tym, że bronzer jest za ciepły, chociaż tutaj mogłam się tego spodziewać, bo to jest produkt 2 w 1, więc akceptuję to i będę z niego korzystać. Zostawiam go sobie właśnie do ocieplania karnacji. Róż ok, może troszkę mnie przyciemnił za mocno, ale ogólnie ma taki fajny, zgaszony różowy kolor i na policzkach wygląda moim zdaniem lepiej niż w opakowaniu, a może nie, może taka forma mozaiki jest ok, tyle że mi kojarzy się z takim może lekkim old schoolem, nie wiem czemu, ale jest naprawdę fajny. Jeśli chodzi o paletkę cieni, dla mnie to jest wszystko, czego potrzeba na co dzień tak naprawdę. Także jeżeli nadal poszukujecie paletki do dziennych, jak również wieczorowych makijaży w takiej właśnie neutralno, lekko ocieplonej, otulonej tonacji, to serdecznie polecam. Tutaj nie znajdziecie błysku na miarę turbopigmentu, ale za to znajdziecie piękne, gładkie błyski, które moim zdaniem super upiększają, nie obciążają powieki i wyglądają tak bogato. I często też na czerwonych dywanach widać makijaże właśnie w takim klimacie, gdzie ten błysk nie przytłacza drobinami, tylko jest właśnie drobniej zmielony i to mi się bardzo podoba. Wygląda to tak no totalnie hollywoodzko. Jeśli chodzi o pomadkę, to idę po tego pączka i zobaczymy, jak sprawa się ma. Mam, słuchajcie, mam chamskiego pączka z Biedry, ale nie miałam czasu latać po mieście i szukać najbardziej wybornych, najdroższych pączków, więc robimy test z takim przystępnym cenowo gagatkiem. Szoko cytronę. Mało marmolady, ale może się rozkręci. Pomadka, widzę, też się rozkręca, jak widzicie. Przełazi na pąka. Jest całkiem sporo. Dobra, słuchajcie, więcej nie mogę, ale pewne jest to, że pomadka bardzo mocno osadza się na wszelkim jedzeniu, na pewno też na piciu. No, pączek jest po prostu cały w pomadce. Jednocześnie nie widzę uszczerbku na ustach, ani się nie rozmazała, więc na razie to dobrze wróży, ale raczej bym się w niej nie całowała. Zaraz, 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 czekajcie, bo jednak zauważyłam, że się rozmazała. Widzicie, rozpłynęła się. Więc jednak nie jest niezniszczalna, przynajmniej z konturu. Dobra, do zobaczenia później. Ok, kochani, i wracam do Was. Mamy 17 minut po północy. Tak prezentuje się makijaż bez poprawek. Poprawiłam jedynie usta teraz przed nagraniami, ale na przebitkach zobaczycie, jak ta pomadka się wyjadła. Dlatego, że z nią miałam dzisiaj w tym makijażu największy problem, o dziwo, i niestety ubolewam, bo wykończenie jest naprawdę całkiem fajne, ale to, jak ona mi się transferowała w ciągu dnia, to znaczy wystarczyło, że wiecie, przez przypadek dotknęłam dłonią ust, Miałam później całą czerwoną rękę. Wszędzie co chwilę gdzieś ta pomadka mi migrowała z palców, które ewentualnie dotknęły gdzieś okolicy ust, na inne przedmioty. Totalnie też odbijała się od kubków, nie mogłam nic porządnie zjeść. Mimo tego, że całkiem dużo jej na ustach pozostało, to jest to produkt po prostu niebezpieczny w użytkowaniu, dlatego że no nie wyobrażam sobie iść w tej pomadce na jakąś taką większą imprezę i cały czas się zastanawiać, czy jak wiecie, włos dotknie mi pomadki, to czy nie rozmarzy się to wszystko po całej twarzy. Porozlewała się na konturze, dokładnie jak jej poprzedniczka, czyli też ta pomadka matowa w płynie, która w ogóle wyszła jako jeden z pierwszych produktów Fenty. Tamta się rozlewała, ale ta również powyłaziła mi poza kontur. Mam teraz całe takie, wiecie, zaróżowione usta wokół tej pomadki, więc ona się nie trzyma w ryzach. Więc ja nie... <laughs> Naprawdę chciałabym powiedzieć coś dobrego, no plus za to wykończenie, ale jeśli chodzi o trwałość, to nie jest produkt warty świeczki i coś czuję, że ona nie stanie się jakimś ogromnym hitem. Mogę się mylić, ale zweryfikujemy to za jakiś czas, dlatego że to wykończenie po prostu niczego nie urywa w kontekście późniejszej trwałości. No a Fenty jednak wypuszcza przemyślane produkty, a nie jak Ariana Grande styl Avon 2000. Także no nie, jestem na nie niestety z bólem serca, ale nie mogę Wam zarekomendować tej pomadki i trochę nawet żałuję, że ją kupiłam, chociaż wiecie, fajnie, że mogłam ją przetestować i to jest ten plus, ale gdybym obejrzała taki filmik z testem i okazałoby się to, co się okazało, to bym jej nie kupiła. Także nie polecam Wam jej. Reszta makijażu, jak widzicie, utrzymała się naprawdę spoczko, nawet jakoś tak krytycznie się nie wyświeciłam, także ten makijaż był glowy od początku, ale glowy też pozostał. Ten blask moim zdaniem no jest spory, ale nie jest jeszcze, wiecie, najgorszy. Przestrzeń pod okiem wygląda ładnie, mimo tego trochę bardziej kryjącego korektora, chociaż też pamiętajmy, że ja go doklepywałam pędzelkiem, nie gąbeczką. Także to krycie docelowe przy gąbeczce nie jest zbyt mocne, bo też ten korektor z Claresy jest dosyć rzadki w konsystencji. Liczyłam na trochę mocniejszy boost krycia pod oczami, ale ogólnie zaaplikowany w sposób, jaki widzieliście, sprawdził się i ogólnie cały ten makijaż oczu wygląda nadal bardzo dobrze. Ja bym chętnie jeszcze w nim mogła pośmigać, może bym się lekko dopudrowała, jak to zwykle bywa w przypadku rozświetlających produktów typu podkład, typu krem BB, no bo to jednak wymaga jakiejś tam poprawki w ciągu dnia. Kosztem tego, że mamy rozświetloną cerę, jest to, że też ona się szybciej trochę wyświeca, więc warto pamiętać o bibułkach matujących, jeżeli jesteście gdzieś na mieście I o jakimś takim właśnie matującym pudrze, żeby ewentualnie to sobie kontrolować, ale nadal ja się czuję bardzo dobrze, wygląda to fajnie, świeżo i makijaż mi się w dalszym ciągu podoba. Także to już by było wszystko. Dajcie mi znać, czy pomadka Fenty Beauty skradła mimo wszystko Wasze serce i czy ją kupicie, czy przekonałam Was do zakupu, czy wręcz przeciwnie. No ja szczerze nie kupiłabym jej ponownie. No ale już taki jest ten mój koszt testów. Staram się, wiecie, kupować na bieżąco te nowinki, żeby je dla Was weryfikować, dawać Wam znać moje subiektywne oczywiście, bo to są zawsze subiektywne opinie, podawać Wam i ewentualnie wtedy możecie trochę bardziej może świadomie podjąć decyzję. Także mam nadzieję, że ten test był dla Was przydatny. Dzięki za uwagę, ściskam Was bardzo, bardzo mocno i serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa, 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 pa.